Lekko mi się aż jajka kurczą.
I wiecie gdzie? To taki szukajcie. Malutko ludzi. Xin chào! Cześć wszystkim! Ze względu na dość wczesną pobudkę, bo gdzieś zerwałam się z łóżka o 6, jak wyjrzałam przez okno, nie mogłam w to uwierzyć, więc wyskoczyłam raz, dwa, osiem na balkon i oto co zobaczyłam.
Damn. Yeah. Yeah.
Heja! Witam Was ponownie. I śniadanie. Mamy znowu wegetariańskie żarcie. Przyjechaliśmy do tej samej knajpy co wczoraj, bo bardzo nam tutaj smakowało. I ja tym razem pokusiłam się o taki miks, jaki wczoraj Mariusz miał, więc mamy wszystkiego po trochu. Dużo tofu, dużo warzyw, wszelakiej maści, w różny sposób obrabiany. I chciałam waszą uwagę zwrócić na ten makaron. To są takie nasze świderki, ale smażone w głębokim tłuszczu i muszę wam powiedzieć, że super. Kom kosztuje złoto 80. Pijemy herbatę w tej knajpie. I herbata jest wyśmienita. Słuchajcie, ja tutaj w tej herbacie wyczuwam nutkę kokosa, ale też jest ryż. I poprosiłam panią początkowo, próbowałam się z nią dogadać, bo oni hu-hu po angielsku, więc z użyciem translatora napisała mi w końcu, jak nazywa się ta herbata. Ale mówimy, że najfajniej było mi mieć opakowanie, ale ona już tego nie zrozumiała. Ale chyba po jakimś czasie zatrybiła i gdzieś może nawet ze śmietnika <laughs> wygrzebała mamy. Słuchajcie, jeżeli macie jakiś dostęp albo chcecie spróbować kawę wietnamską, herbatę wietnamską i wiecie gdzie, to taki szukajcie.
Herbatę wietnamską.
Pycha.
Czy tam są małpy na opakowaniu?
Tak.
Mhm. Z innej beczki dodam, że jeszcze zapijamy się mlekiem sojowym, które też jest bardzo dobre.
Znaleźliśmy rozwiązanie, żeby nie jechać tą bardzo ruchliwą drogą i zjechaliśmy, tak można powiedzieć, na skróty, co się będzie wiązało z przeprawą promem. No ale jest to dla nas lepsze rozwiązanie niż jazda tam
Tu może tego No wśród tych aut, tirów. Oj.
klaksonów. Będziemy teraz robili płacić, płacić. Xin chào.
Chào.
Hi. Pan pokazał, że do zapłaty jest 2000. Hi.
Ok.
Come on.
Cảm ơn. Nói tiếng Việt nhiều không?
Oj, nie wiem, nie wiem, panie. Czyli okazuje się, że mamy 1000 kosztuje jeden bilet. Wow, 18 groszy.
Ten prom bardziej kameralny. Malutko ludzi. I płyniemy. Daleko nie mamy. Brzeg jest mniej więcej tam.
Przeprawa promem odbyła się szybko, sprawnie i za 1000 dongów.
Tak, i wiecie co, to jest niesamowite, bo zjechaliśmy z tej trasy, którą jeździły ciężarówki. Mimo wszystko wiele motorków, ale było zdecydowanie ciszej. Wjechaliśmy teraz od tej strony miasta, znowu, gdzie jest przystań promowa i mam wrażenie, że jest dość przyjemnie, nie jest tak głośno, nie ma klaksonu. No, musimy unikać tych dużych dróg.
Postanowiliśmy wykorzystać to, że jesteśmy w miasteczku i jest targ, więc na targu zrobimy jakieś małe zakupy, słodkości, jakiś deser, może owoce.
Mamy przerwę. I to taką chwilową.
Herbata pyszna. Kafe Sida. Zobaczcie, jak fajnie skapuje.
Mamy kokosa. Mariusz dojada swoje cze. Dzisiaj z mlekiem kokosowym. I rowery zaparkowaliśmy tam, a zresztą pokażę wam. Rowery mamy zaparkowane tam, a my siedzimy właśnie w tych okolicznościach przyrody, przy ruchliwej drodze, w kafejce. Rozwalają mnie te ptaki, które pływają razem z tymi roślinkami.
Dzisiaj mamy sporo ujęć z drogi, ale niebo i chmury są przefajne. Bardzo nam się podoba.
Mamy nadzieję, że wam też! Że przy głównej drodze to przyznacie, że całkiem niezłą mam miejscówkę na kawę. I ten domek jest tylko dla nas. Hello! Się napili, wypoczęli, popracowali. Może nie w tej kolejności.
Czas jechać dalej.
Czas jechać dalej, niestety cały czas tą ruchliwą drogą.
Ale jakie piękne niebo i piękne chmury.
O, cudo!
Pan tu Tutaj o mnie dbam. Podaję sosy, nie sosy. Przyjechaliśmy do restauracji, żeby coś zjeść. Będziemy tutaj jeść kym, czyli ryż z warzywami. I tak dzisiaj myślę, że w sumie skromnie, bo nie jest to jakiś mega wyżer, ale z drugiej strony dobrze się składa.
Ja jestem tak głodna, że nie mam nic do powiedzenia.
Także jemy. Posileni, najedliśmy się, a teraz kolejne ciekawostki. Przed nami jest most. I to nie byle jaki. Mamy go. Oto i most. Jak się bardzo mocno rozpędzisz, to jesteś w stanie go przeskoczyć.
Mamy most. Tak, to ja tu poczekam, będę cię filmować, jedź. Postanowiliśmy wjechać na ten niepełny most, zobaczyć, jakie tutaj widoki stąd się rysują.
Widok numer 1 jest taki, że trzeba poradzić z przeszkodą.
Jesteśmy już na moście. No, będziemy mieć imponujący zachód słońca. Mariusz już poluje ze sprzętem. A tu mamy drugi most, przed chwilą przez niego przejeżdżaliśmy.
Czas na selfie. Więc widoki z tego mostu są obłędne zresztą. Jak stoję tutaj przy krawędzi, to nie powiem, lekko mi się aż jajka kurczą.
Opuściliśmy most i musimy znaleźć jakieś spanie. Coś na mapach jest zaznaczone, a jeśli nie uda nam się w ciągu tam 2-3 To musimy jeszcze z 5 dymać do miasta. Tam na pewno będzie spanie. A robi się zmrok.
No i mamy 5 dych już powoli na karku. Można powiedzieć, że nie pamiętam.
No moje gratulacje, Mariuszku Słabeuszku. Robisz się Mario Mocarz.
Da! Brawo ja!
Brawo ty.
No jedźmy.
Czujemy?
Tak. Co to będzie, co to będzie? Wjeżdżamy teraz. Motel. Ja. Pokoje widać. Nie trzeba nawet specjalnie jechać. A tak prezentuje się zachód słońca w tej miejscowości. Mamy to. Mamy nasze miejsce do spania.
Mhm. Już prawie jest ciemno, więc udało nam się. Akcja błysk, wjechaliśmy do miasta. Pierwszy, drugi, trzeci, buch, mamy to. 200 tysięcy, więc 34 zł za ten przybytek. Mamy internet, jest czysto pachnąco, widzicie jaki standard, wodę pan nam dał, git.
No, ważne, że jest klimatyzacja i pewnie ciepła woda też jest.
Tak jest, deszczownia też.
Uuu, moja ulubiona. Uuu. Awesome.
Tam jest nasz pokój, stoją rowery, a my idziemy gdzieś. Mariusz mówi, że w okolicy najbliższej, tutaj w otoczeniu jest jakieś jedzenie, idziemy na kolację.
Tak, a ja chciałbym zwrócić uwagę, że w ostatnim pokoju pan jest tam razem z motocyklem. Po prostu wjechał swoim motorem do pokoju. Jesteśmy na żarełku. Dzisiaj będzie zupowo, zupnie. Ja mam pho.
A ja zamówiłam bun. Tak się prezentuje mój bun, czyli to jest taki makaron typu powiedzmy grubsze nitki, mam tutaj wołowinę. Wrzucam właśnie zioła, a Mariusza pho prawdopodobnie będzie smakowało identycznie i wygląda bardzo podobnie, ale ma taki płaski makaron. Kochani, jeśli film wam się spodobał, to kciuki i czekam na wasze komentarze i subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Widzimy się w kolejnym vlogu. Pa, pa.
Pa, pa.
Między złoto 80 a 2,60.
Czyżbyśmy byli w dżungli?
Hello Kitty zniknęła.